Jestem na miejscu. Sporo zeszło tej wody. Natomiast jeszcze jest czas. Czas odpowiedni. Tam coś lata. Siedzi na wodzie. Tak to wygląda. Słabo widać, ale jeszcze jest przed wschodem. Wschodu jeszcze nie ma. Tam zaczynają pojawiać się jakieś kolorki i na horyzoncie jest to, o czym, o czym właśnie myślałem. Jest pychóweczka. Ale ten zapach, zapach rzeki jest niesamowity. Szedłem tutaj wzdłuż tej drogi. Ona tutaj już jest podtopiona, prowadzi tam dalej, tam zaraz pokażę. Powiesiłem sobie plecak na, na słupku. Tutaj zaczynają się rozlewiska. No i teraz popatrzcie. Czyż to nie piękne? To jest esencja Biebrzy. Woda po horyzont, pychówka, gwar ptaków. Warto wstać o czwartej, żeby podziwiać takie widoki i słuchać takich odgłosów. I ten zapach, zapach taki tej rzeki. No to jest po prostu niesamowite.
No jest cudownie, jest pięknie. Są rozlewiska, są ptaki. No, światło jest jakie jest, ale nie narzekam. Te widoki po horyzont, ten zapach taki przede wszystkim intensywny, rzeki, wody. Warto wstać o czwartej, żeby to zobaczyć, poczuć też, pochodzić po kolana w wodzie. Tyle razy tutaj jestem i za każdym razem te łąki nadbiebrzańskie, te rozlewiska, ta przyroda mnie zaskakuje, zadziwia i nigdy chyba nie będę miał dosyć. Liczę na to, że troszeczkę tych promieni słońca e, przedrze się przez te chmury, rozpromieni tą górną część i myślę, że będzie piękny efekt. Już coś zaczyna się dziać, także super. To jest magia. Histogram jest piękny. Spróbujemy zrobić teraz troszeczkę w cieniach więcej szczegółów. Więc histogram na lewo. No i teraz w światłach więcej szczegółów. O tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok. Wróćmy. Ustawień. O, teraz. Pięknie zaczyna pojawiać się światełko.
W oddali dostrzegłem na takiej kupie kamieni siedzącego tego pana. Bielik. Siedzi albo odpoczywa po posiłku, albo czatuje. Ale chyba już, już się posilił, bo dookoła niego latają ptaki i nic sobie z tego nie robi, siedzi dalej. Tam gdzieś na, na tej kupie kamieni siedzi. O, w oddali widać balon. Także pozdrawiam, loty balonem nad Biebrzą. Polecam. Sam osobiście nie latałem, ale może kiedyś. Przed chwilą przelecieli dosłownie nade mną. I słychać było z daleka. Dzień dobry! <laughs> Odpowiedziałem. Tutaj jeden, a tam widzę następny leci. Czy będzie widać? O, widać. Tutaj leci następny. Także dosyć ciekawie z balonu to pewnie wygląda. No i dobrze, będę się zbierał. Zrobiłem to, co miałem zrobić. Także idę, idę dalej, idę. Idę jeszcze tam do tych drzew, się przejdę. Zobaczę, jak to tam wygląda. I będę wracał. Malownicze drzewka.
A tutaj też jest pychówka, dobrze wiedzieć. Także miejsce warte powrotu. Piękna linia prowadząca. Też tutaj ciekawe może być zdjęcie. Także tutaj wrócę.
To był niesamowity dzień, pełen kolorów, kolory, dźwięki, gwar ptaków. No to jest magia, to, to, to wszystko tworzy właśnie magię i dlatego, dlatego tak często tutaj wracam. Niekoniecznie w to miejsce, ale to miejsce jest tutaj najbardziej takie e, dostępne i najszybciej mogę się tutaj pojawić. Zrobiłem kilka zdjęć, jestem zadowolony z tego pleneru. Właśnie lubię takie miejsca e, blisko drogi, gdzie nie trzeba daleko wjeżdżać gdzieś w pola, łąki, bagna, e, czy przejść się kawałek e, sto, dwieście, trzysta metrów od głównej drogi, od samochodu. Nie tracić czasu na dojście do, do miejsca. Myślę, że wschód był dosyć ciekawy. E, Fajny pierwszy plan, łódeczka, e, fajna linia prowadząca, światło dopisało jako tako. Także myślę, że to słoneczko pokazało się na moment. Jestem zadowolony. A jeżeli Wam się podobało, to zostawcie tą łapkę w górę. Napiszcie kilka słów w komentarzach, czy, czy, czy również gdzieś tam chodzicie na plenery, fotografujecie i czy fotografujecie, jeżeli nawet telefonem komórkowym. Napiszcie, jeżeli macie jakieś pytania, także piszcie w komentarzach i zapraszam na następny filmik.